Siemanko ludzie, dzisiaj chciałbym wam zaprezentować mój serwer. Gram na razie z moim kolegą, przywitaj się.
Cześć.
On buduje dom, <laughs> a ja mm, zaprezentuję wam serwer.
Dom będzie jak coś to S G, tylko nie znam wymiarów.
Fajnie, dobra, idź buduj dom.
Dobra.
Członek gry, gdy dojdzie, automatycznie dostanie bana i pojawi się gdzieś tam. Znaczy bana, Boże, opa dostanie, dostanie automatycznie opa.
Jeśli, jeżeli mi zniszczycie, jeżeli mi zniszczycie chatę, no to macie bana na zawsze. No dobra, na godzinę.
Komuś? Nie! Nie będzie zbyt na bana. Może ban będzie na trzydzieści minut, ale o ile mi się będzie chciało odbanować. No i więc tepnę kogoś. Na tym serwerze będzie można mieć tu ma item, bo to free bullet. To są zasady. Tepnę was do zasad wtedy. I tutaj są napisane, że nie można obrażać e, graczy, nie cheatować X-ray.
Wynagrodzenie rybak szczęśliwych i innych.
Dobra, X, takich jak X-ray, żeby sobie wspomóc. To jest, przepraszam za przerwę, to jest free bullet i survival. To na przykład nie można sobie od razu, nie można sobie od razu y, diaksów, bo to wtedy będzie banowane.
Zaraz wracam.
Um, można używać to na item, czyli o.
Jak znajdziecie złoto, to moje.
Fajnie. Ja mu daję, bo